Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i powodzenia, wielkie brawa!
Bieg na końcu świata o Puchar Wójta Kraszewic to cykliczna doroczna impreza. Dystans pięciu kilometrów pokonali biegacze, ale także miłośnicy nordic walking. Na starcie zgromadzili się nie tylko mieszkańcy powiatu ostrzeszowskiego, czy też ościennych, ale również goście z różnych zakątków kraju. Silną reprezentację stanowiła bowiem ekipa z Bełchatowa, Ostrowa Wielkopolskiego czy Kalisza. Tak trasa biegaczy, jak i maszerujących z kijkami prowadziła duktami leśnymi i ścieżkami wokół stawów Łoza. Jako pierwszy biegacz na mecie zameldował się zawodnik ostrzeszowskiego Orkana.
sześćdziesiąt cztery to jest chłopak. No i panią, oczywiście z numerem dziewięćdziesiątym piątym, bardzo dobrze nam znaną, Kasię Więcław z Kraszewic.
Trasa nie za ciężka, nie za łatwa. Taki typowy przełaj. Jeśli chodzi, jak mi się biegło.
Kolejna ekipa się zbliża.
Zawodnicy byli, byli w miarę mocni.
Tu nie wiem, czy będę w stanie. osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery.
Na czwartym kilometrze zdołałem uzyskać sobie trochę przewagę i dotarłem tak do mety.
Moi drodzy, jak to wszystko teraz nam się tutaj ruszyło. Końcówka.
Wśród kobiet najlepszym czasem może pochwalić się reprezentantka grupy Aktywny Ostrzeszów Daria Zborowska.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że wygram. Było tak ciężkie powietrze, tak ciężko mi się biegło, ale stwierdziłam, że się nie podam do samego końca i na ostatnim, można powiedzieć, stu metrach zwyciężyłam, także nie było łatwo.
Spory doping na mecie otrzymał nowy wikariusz parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Kraszewicach.
W czerwcu rozpocząłem na nowo jakby swoje takie sportowe życie po bardzo dużej redukcji wagi, którą miałem. Udało mi się zrzucić trzydzieści pięć kilogramów w niespełna pół roku i postanowiłem wrócić do tego, co kiedyś kochałem, a co przez nadmiar kilogramów sobie sam odebrałem. No i przy, przyjechałem, udało mi się przebiec cały, cały dystans, nie byłem ostatni, także jest to dla mnie super wydarzenie i wyróżnienie.
Podczas biegu promowano nie tylko aktywność fizyczną i zdrowy tryb życia, ale również zbierano środki na leczenie cierpiącego na porażenie mózgowe i autyzm Krzysia Dorucha z Tułazów.
Powiem tak, z roku na rok jest nas coraz więcej, co nas bardzo cieszy jako organizatorów. W tym roku wystartowało w biegu, liczbę znam dokładną, bo osiemdziesięciu dziewięciu zawodników, mieliśmy limit do stu. Nie dobiliśmy, ale w przyszłym roku spodziewamy się przynajmniej około stu pięćdziesięciu zawodników. Jeśli chodzi o Nordic Walking, to też było blisko dziewięćdziesiąt osób, ale cieszymy się, bo ta impreza naprawdę cieszy się coraz lepszym tutaj jak gdyby przedsięwzięciem.
Wielkie brawa od wszystkich.
Każdy z uczestników na mecie otrzymał pamiątkowy medal, a dla zwycięzców przygotowane były puchary i nagrody.
Bartek na mecie. No i tutaj dwudziesty pierwszy numer, mieszkaniec Głuszyny.